Ostatnio założyliśmy Discorda, także wpadnij do pierwszej linijki w opisie i wbijaj na Discorda, tam wybieram wnuczków do odcinków, pa pa! Halo, halo, dzień dobry widzowie, z tej strony Dziadzio Minecraft, witam was w kolejnym filmie na moim kanale.
Mam dwa H P, uciekajcie stąd!
Ej, dziadek,
A
Uciekaj stąd!
uciekaj!
dzisiaj, dzisiaj gonią nas świnie.
Dziadek!
Nie no, dzisiaj mamy taki odcinek, o, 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 Minecraft, ale wszystkie moby chcą nas zabić kompletnie.
Jak zawalają za nami, dawaj!
Zobaczcie, te świnki są tutaj.
Ej, chodź, nie, nie
Owce! A!
O!
tutaj, nie tutaj!
Chodź, Arczu, pójdziemy zebrać trochę drewna.
A!
W ogóle dzisiaj z nami jest Arczu i Jek, możecie wpaść do nich tam na kanał, zostawić im jakiegoś subskrybera.
A! Dobra, pomocy! Ja zginąłem.
Ej, ej, nie, dziadek,
O, o, o!
<laughs>
uciekamy!
Biegnę, Ejek, biegniemy do ciebie!
Ej, dziadek!
Biegniemy do ciebie, Ejek.
Siema!
Musimy jakieś schronienie mieć.
Chodźcie! Te, tędy, tędy dawaj, tędy.
Ej, przydałby się jakieś... Ej, jedzą! Ała, konie mnie biją! Ała!
<laughs>
Dobrze, spokojnie, spokojna głowa. Zaraz to, zaraz wszystko dobrze będzie.
Dobra, dawaj za mną! Jezu, nie, pszczoły tu są! Uciekaj, pszczoły tu są.
A pszczoły chyba nas nie będą bić, pszczoły, albo w sumie dobra.
Dobra, zobaczymy.
Yy, zrobię szybko crafting table. Chodźcie szybko, trzeba zrobić jakieś, jakąś chałupę tutaj.
Y, konie chcą!
Ej, dziadek, gdzie jesteś? Dobra, widzę cię.
A!
A te konie to co, jakieś nienormalne.
Jezu!
Ej, żebyśmy tutaj się nie
No
Ej, zajka coś się tam
zgubili.
gonią mnie!
raz biorą.
Ejek, Ejek, idź do spawna, idź do spawna, tam jest w miarę bezpiecznie.
Jak mam iść do spawna?
Ej, nie, ja muszę, musiałbym zginąć. Dobra, trzymaj, trzymaj, ja idę się zabić.
Jezus Maria! A!
Idę do Ejka.
Pomocy!
Dziadek, nie idź w tą stronę!
Idź, biegnij, biegnij,
Ała!
To...
biegnij, Arczu.
Gdzie ja jestem?
Oni...
Ja nie, w ogóle nie wiem, gdzie ja jestem. Gonią mnie milion kurczaków i normalnie ich konie.
Arczu.
Jezu, owce.
Ja mam jedno H P. Dobra.
Ja mam, ja mam trzy prawie.
Dobra.
Dobra, ale musimy znaleźć troszkę jedzenia. O, i musimy troszeczkę, troszeczkę tego, troszeczkę zrobić jakiś dom po prostu, żeby wiecie, żebyście, żebyśmy mogli, no, przeżyć, nie?
Ale parkour. Jezu! Tak, dom! Jak normalnie wszystkie zwierzęta mnie gonią.
Ejek, musiałbyś do nas przyjść, bo my, bo my jesteśmy tutaj na naszej takiej, wiesz.
No to tak, tak, tak. Dobra, przyprowadzę koleżanki i kolegów, dobra?
Nie, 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 tak, tak jest dobrze, tak jest dobrze. Yy, dobra, bo ja bym musiał się troszeczkę zabić, bo nie mam jedzenia w sumie.
Nie wiem.
Ty, on pływa! Uwaga!
Uważaj, kurczaki, kurczaki za tobą! Idą do nas.
Bijemy konia, bijemy konia! Nie żyje zaraz, zginie zaraz.
Yy, kurcza, kurczaki do nas idą.
Dobra, niech on tu będzie. A delfiny biją czy nie? Chyba nie. Całe szczęście.
<laughs>
Całe szczęście. Co ten kurczak ci chce zrobić, ejek, no?
Jezu! Uciekajcie stąd! Jezu, jeszcze!
One się na tobie skupiły, całe szczęście.
Jeszcze!
O dobra, zginąłem, ale przynajmniej mam całe jedzenie, dobra.
No na mnie!
Leci, lecę szybko po drewno jakieś, żeby tutaj nic nam mi nie zrobili.
Delfin!
Dobra, mam dwa patyki.
Ja jaki szybki jestem.
Ej, dobrze, że delfin nie, nie bije.
Co?
No, chociaż tyle, chociaż tyle.
Mam jeden H P.
Dobra.
Delfin cię bije?
Nie. Ej, goni mnie!
Czekaj, bo tutaj owce chyba nie skoczą.
Jednak bije! Jednak bije!
Ina! A dlaczego do owce potrafią skoczyć? Owce jesteście nienormalne jakieś. Jestem na drzewie i mogę zebrać drewno. Zbierzcie troszeczkę drewna jak możecie.
Mission Impossible. Mam crafting.
Ej, bo nas gonią konie, świnie...
Czekam.
Spokojna głowa!
Ciebie gonią, nie mnie.
Damy radę, damy radę.
Jelenie.
Jelenie, jelenie w Minecrafcie.
Arczu, idź ode mnie.
Tam są świnie!
O Jezu!
Oni na nas...
Żałuję, że poszedłem w tą stronę.
Jezu!
Ej, ja nie wiem, gdzie jestem w ogóle, chłopak.
Dasz radę, dasz radę, dasz radę. Szybko, ale musimy zbudować jakiś domek, musimy tutaj, wiecie, się schronić.
Domek w górze dawaj, a nie domek.
A tamtych, dobra, już płynę do ciebie.
Tak, dobra.
One we wodzie nie są takie szybkie, całe szczęście.
Łatwo. O, łatwo.
Ej, zróbmy podziemną bazę. To będzie najlepsze.
O, ale musimy jakieś itemy zebrać.
Ja już jestem bezpieczny.
O nie, tam są owce. A! Owce są... I nigdy się tak nie bałem zwierzaków w Minecrafcie.
Jednak nie jestem! Jednak nie jestem! Jednak nie! Aaaa!
Te owce chcą mnie zabić, czemu one są takie szybkie?
Jak one tu wchodzą?
One są szybsze niż ja normalnie. Dobra, ale są we wodzie, całe szczęście.
Nie, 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 nie.
Całe szczęście są we wodzie. Dobra, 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 szybko pobiegnę, żeby zebrać ten, żeby zebrać, yy, wiecie, yy, trochę drewna i się spotkamy na, w jakimś innym miejscu,
Tędy.
Świnia mi bije.
dobra? O, widzę ciebie, Ejek!
Halo?
Zbierajcie patyki i drewno, robimy, zrobimy domek sobie. Najważniejsze to, żeby mieć...
Nie lepiej zrobić tą bazę podziemną?
Albo w sumie rację, ale musimy mieć kilofy do tego.
No, normalnie wszyscy mnie gonią, dobra. Widzicie, co tu się dzieje?
Ejek! Za tobą! Przed tobą, przed tobą! Tam!
Cześć, dziadzio, idę do ciebie.
Dobra, leć do mnie, leć do mnie. Ja zbieram tylko te naj...
Ej, ja mam, ja mam pomysł, ja mam pomysł.
No.
Tu, tu jest taki stawik, to ja tam wbiegnę, to one pobiegną za mną. I one tam wlecą.
One są na mnie yy, zafokusowane, one chcą mnie zabić. Ejek.
A nie, jednak są, jednak są.
Będziemy musieli zaraz zejść i ich poza-, po-, powybijać.
No, albo się zejść do jaskini szybko. Musimy się spotkać w jednym miejscu. Dobra, spotkajmy się w jednym miejscu.
Wezmę sobie dwa drewna.
Musimy jakoś miejsce znaleźć takie, które się, w którym będziemy się widzieć. E, Arczu, gdzie jesteś?
Dobra!
Ja, ja zbieram drzewo, drzewo.
Zginąłem.
Dobra, ale w te brzozowe?
Nie, zwykłe.
Dobra, dobra. To pozbieraj drewno i się spotykamy. Powiedz, jak pozbierasz.
Zabiłem kurczaka! Ma, zabiłem kurczaka. Dobra.
O, super. Gdzie ty jesteś, Ejek? Bo ja cię nie mogę znaleźć nigdzie.
Ja jestem, ja jestem, ja jestem za spawnem.
Ze spawnem, dobra. To wezmę crafting i biegnę do ciebie.
Nie, ale nie, nie musisz tam jakoś y, potajemnie wejść.
Potajemnie mówisz?
Ja wchodzę na górę, ja wchodzę na górę.
Dobra, dobra, a widzisz gdzieś tam Arcza?
Nie. Znalazłem wrak!
Ale gonią mnie.
Wrak znalazłem!
Wraz, wraz, o nie! A! O, o, gonią mnie! A ja mam dużo drewna!
Nie idźcie do mnie.
No nie, no nie zabijajcie mnie, błagam! Błagam! Nie! Oni mnie gonią, pomocy, pomocy! Ja mam dużo drewna!
Nie idźcie do mnie.
Ja mam dużo drewna!
Mam mapę do ukrytego skarbu.
A! Dobra, popłynę, popłynę, po, podnurkuję. Jak nurkuję, to oni mnie nie, nie zabiją.
Dobra, wychodzę. Zginąłem obok tego wraku! Dobra, ale lecę do niego, szybko. On jest tam za tą górką.
Dobra, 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 to idę z tobą, idę z tobą.
Weź moje wszystkie itemy, one pływają sobie.
Ale ja nie wiem, gdzie ty jesteś. Znaczy, nie wiem, gdzie, gdzie zginąłeś.
Tu jestem. Tu, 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 tu jestem. Chodź.
No.
Dobra, dawaj tu, teraz tędy.
Idzie, to jestem jak starku. No.
Noc się robi jeszcze gorzej.
No.
Uważaj!
Nie! Nie, nie, nie mam życia! Nie mam życia! Ejek! A, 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 goni mnie! Kurczak mnie goni!
Wracaj do mnie, szybko.
Kurczak mnie goni! Nie! A, a.
Dobra.
A!
Skok.
To jest gorsze niż jakiś Slenderman.
Widzę moje itemy. Widzę moje itemy.
Zginąłem. Ale spadłem.
Jezu, dziadzio, serio?
Dobra, ale spokojnie, spokojna głowa.
Ja widzę moje itemy na lutaku. Lecę po nie.
Hopa! Dobra, dobra, ja płynę, płynę.
Mam moje itemy. Dobra.
Dobra, chłopaki, wkopujemy się w ziemię.
Mam... Dobra.
Kopujemy się w ziemię, nie ma innej opcji. Nie ma innej ziemi, spotykamy się i wkopujemy się w ziemię.
Dobra.
Weź itemy, ejek, swoje.
Mam, mam, mam. Tylko potrzebuję drewna teraz, to sobie zrobię ten. Yy, zrobię sobie itemy.
Dobra. Ja tutaj gdzieś zginąłem, ale gdzieś tu miałem itemy moje.
Jezu, szkielet idzie za mną.
Dobra, mam. Obiegnie, go, goni cię jakiś, dobra. Wkopujemy się, wkopujemy się.
Uciekaj! Yy, a, dobra.
Ej, gdzie jesteście?
Uciekaj stąd, uciekaj.
Yy, co?
Jest tu!
Kto?
Kurczak. A, gin.
A!
Mam go! Zabiłem!
Dobra, yy, zrobię nam szybko miecze diame- yy, kamienne.
Dobra.
Chciałem zrobić diamentowe, ale nie ma diamentów.
Dobra, pato! Zobacz.
Co?
Patrz, zobacz. Patrz, zobacz na mnie.
Żelazno, skąd masz?
No, zaraz będę na wraku.
O kurczę, dobra, zrobię nam kam kamienny miecz, a jak trzymaj, będziesz mnie bronił.
Odejdź, odejdź, ja wykopię dużo.
A!
Uważaj! A!
Dobra, dobra, to ja będę bronił, ja będę bronił.
Zabij, dobra. Ja idę tędy. Ja wykopię dużo kobla, bo mam... Mogę wykopać trzydzieści kobla i to dużo.
Dobra, dobra.
Wykopię nam du- dużo, dużo tutaj.
Dobra.
Jarciu, przyjdziesz do nas.
Tak. Dobra, dobra, Arczu, jesteś tutaj z nami.
To pielec! To pielec zabij!
A, bo oni mnie... Dobra, dobra, masz wszystko?
Zabiję. Dawajcie tutaj. Dobra.
Dawajcie, dawajcie, dawajcie.
I tutaj, tutaj przeczekamy. Tutaj, tu przeczekamy. Dobra.
Trzeba będzie tak... O, super. Dobra, yy, potrzebuję pochodni.
A mam pomysł. A nie, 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 nie.
Potrzebuję pochodni, potrzebuję pochodni.
Dobra.
Ja nie mam tego węgla.
Dobra, damy radę, tak nie wejdą, tak nie wejdą.
O, dobra.
O, super.
Ale kurczaki mogą wejść, to musimy się szykować.
No, kurczaki nie, nie wejdą, nie wejdą, spokojnie. Ale brakuje mi jedzenia, macie jedzenie?
Wejdą. O, proszę.
Ja mam, ale nie przepalone. Czekaj.
Dobra, dobra, no może być nieprzepalone. Yy,
A jak masz y, kobla?
Mam.
To daj mi.
macie, macie tutaj tę skrzynkę. No i dobra, trzeba znaleźć węgiel.
I musimy jej zaraz skarbu poszukać, wiecie?
Dobra, dobra.
Macie jakieś drewno?
Ja mam.
Tak, mam dużo. Co?
Ła.
Co?
Odsuńcie się, tutaj dawajcie.
Nas chyba ktoś bije.
Tu jest!
O kurde! Ich jest dużo. A, dobra, mam dwa H P! Nie, nie, nie biję go, nie biję go! Dobra, zjem sobie tutaj y, tego Rotten Flesha, żeby sobie mi się życie, żyćko zregenerowało troszeczkę chociaż.
Dobra. Dobra, łatwo.
Ale, o kurczę, powiem wam, że jest naprawdę ciężko. I widzowie, jeśli... Widzowie, jeśli chcieliby...
Ale drewno, drewno daj.
W skrzynce masz.
Ja mam, masz.
E, widzowie, jeśli chcecie więcej odcinków z takiej serii, bo ona będzie naprawdę hardkorowa, zostawcie koniecznie łapkę w górę, a my z Ejkiem i z Arczu postaramy się tutaj więcej, więcej wiecie, więcej e, przeżyć troszeczkę, bo no jest trudno bardzo, jest trudno bardzo i myślę, że jeśli wam się taki odcinek spodoba, zostawicie tutaj siedemset łapek w górę, to będziemy kontynuować taką serię i nagramy jeszcze jeden odcinek.
Ła.
Mam nadzieję, że e, będzie wam się podobało, a my tutaj teraz będziemy chcieli zrobić sobie tutaj, wiecie, e, no, małą bazę, żeby, wiecie, żebyśmy nie ginęli.
Dobra, i, i, noc w Minecrafcie trwa siedem minut, więc musimy przeczekać.
I no. Tak. Dobra, przeczekamy, przeczekamy.
Albo mam pomysł, mam pomysł.
No.
Pa, zobacz. Uciekniemy tylnym wejściem.
A macie jedzenie jeszcze?
Macie... Dziadzio masz. Masz ty jedno i jak masz jedno.
Pot- potrzebuję patyków.
Ej, nie, nie mam.
A jak zabrałeś moje jedzenie?
Dobra.
No.
Dobra, superancko, superancko. Całe szczęście, że już tutaj mamy. O, jak się paliło, o to właśnie, dorzucimy, dorzucę drewna, żeby tutaj y, światło było, chociaż.
Shift, dawajcie, wychodzimy stąd.
Dobra.
Nie, to zły pomysł jest, ej.
Nie, to nie jest zły pomysł.
To zły pomysł jest.
Wyjdziemy tylnym wejściem i, i przejdziemy do góry.
Ej, to jedzonko nam się prze, przepala.
No niech nam się jedzonko najpierw przepali.
No.
To ja zobaczę tylko, jak to wygląda tu.
Dobra. Dobra, nie, nie, spokojnie, spokojnie. Dam radę.
Ej, muszę za kilo zrobić.
Ktoś tu jest?
Nie ma.
Jest! Krowy! Krowy! Nie ma krów. Było i nie ma. Dobra, spokojnie. Spokojnie, coś damy radę, wymyślimy coś. O, tutaj mamy mięsko się już nam kończy przetapiać. Dobra, wezmę.
A mam jeszcze, mam jeszcze.
Masz, masz, Ejek. I masz, Arczu.
A tu jeszcze sześć do przepalenia.
No co?
Dziadek.
Masz i ty masz, co? O kurde, dużo tego mamy. No to całe szczęście, że mamy to jedzonko. Dobra widzowie, dziękuję wam bardzo serdecznie za oglądanie tego odcinka. Ja byłem Dziadzio i ze mną był Arczu i Jejek. Wpadajcie do nich na kanał, zostawcie subki i, i no.
Yo, yo.
I dziękuję za oglądanie i do następnego razu. Pa, pa!
Żelazo mam!
Ło!